Wyjrzałam przez okno, to już płonął ten samochód. No i za chwilę ludzie zaczęli zbiegać. No po jakichś dziesięciu, piętnastu minutach może dopiero straż przyjechała. No i ugasili.
Ja wyjrzałem, to już był cały słup, słup ognia. Jak wybiegłem, to już nie było co gasić. Po prostu podbiegł jeden z, tutaj z kierowców z gaśnicą, ale to też już, już była syzyfowa praca. No i jeszcze zauważono, że na sąsiednim parkingu palą się dwa samochody. No ten rower też już był nie do uratowania. Podbiegli z gaśnicami do Poloneza, no ale też niestety to niewiele dało. Spłonął cały środek, także praktycznie te trzy samochody to już jest do kasacji.
Chcieli wybić szybę, ale nie wybili szybę. To położyli coś na wlew, jakieś szmaty na, nasączono czymś i się, trochę się spaliło. No a tutaj z tego samochodu policjant złapał gaśnicę, zgasił, no i tak zostało jak zostało. Tyle czasu człowiek żyje, mieszka, tam się z nikim nie kłóci nic, a kto to, skąd to przychodzą, taci komuś taci, wie pan, głupie pomysły, to trudno mi powiedzieć. Bo ktoś normalny, to takiej szkody ktoś normalny by ludziom nie robił, prawda? Proste. No.